Tu Zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie gość specjalny. Już kiedyś go mieliście, tak? Widzieliście go.
Tak, link do filmu, z, z, gdzie wystąpił, macie w opisie pod, pod filmem.
Tak, właśnie się przenosimy do takiego parku.
I w tym barku on opowie
Tak, on opowie o bardzo ważnych rzeczach.
tak, o bardzo ważnych rzeczach, na tyle ważnych, że warto, żebyście ten film udostępnili też znajomym, kolegom, koleżankom, e, nie wiem, cioci, wujkowi, e, bratu, siostrze, tak?
To zapamiętam.
To jest i dla małych dzieci, i dla starszych dzieci film, bo nie wszystkie starsze dzieci wiedzą to, co wie on. Przenosimy się. Witajcie, witajcie, witajcie. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co robić, gdy się zgubicie. To, że się zgubicie, jest w zasadzie pewne. Gubią się wszyscy, nawet dorośli. Poznacie kilka podstawowych zasad, o których musicie pamiętać, gdy się zgubicie. Punkt pierwszy. Nie gubić się. Zawsze powinniście wiedzieć, gdzie jest rodzic lub wasz opiekun. Naprawdę nie możecie odchodzić bez pozwolenia, a w zatłoczonych miejscach trzymajcie ich po prostu za rękę. Na placu zabaw nie wolno wychodzić poza ogrodzenie, a na plaży czy nad jeziorem absolutnie nie wolno samemu wchodzić do wody, nawet jeśli wydaje wam się, że umiecie pięknie pływać. Jeśli już się zgubiliście, rozejrzeliście się i widzicie, że nie ma rodziców czy waszych opiekunów, to nie martwcie się i przede wszystkim ich nie szukajcie. Nie wolno wam szukać rodziców ani opiekunów. Jeszcze bardziej się wtedy zgubicie. Zawsze, gdy wiecie, że się zgubiliście, musicie stać w miejscu i czekać, aż rodzic czy opiekun was znajdzie. Bo znajdzie na pewno. Oni wiedzą, że jeśli was nie ma, muszą was szukać. Jeśli się zgubiliście w galerii handlowej i widzicie blisko siebie sklep, to możecie do niego wejść, aby znaleźć osobę, która stoi przy kasie i powiedzieć, że się zgubiliście. Jeśli jednak nie jesteście w galerii handlowej, to sprawa jest troszkę trudniejsza. Jak na pewno wiecie, nie można ufać każdemu. Nie każdy dorosły jest dobry. Będziemy jeszcze o tym mówić w kolejnych odcinkach, ale po prostu musicie uważać, kogo prosicie o pomoc. Na plaży, w parku czy innym miejscu, gdy stoicie czekając na odnalezienie, najlepiej zwrócić się do pani z dzieckiem. Ma dziecko, więc wie, jak się wami zająć. Proste. I proszę was, jesteście już naprawdę duzi. Musicie znać numer do waszej mamy lub taty. To bardzo ważne, jak się zgubicie. Nawet ważniejsze niż wiedza, gdzie mieszkacie. Każdy przedszkolak potrafi nauczyć się numeru telefonu do mamy czy taty. To tylko trzy liczby. Poproście rodziców, aby was nauczyli. Nauczą was w tydzień. Zobaczycie. Wystarczy powtarzać ten numer zawsze, gdy idziecie do przedszkola lub szkoły i jak z niej wracacie.
No i ostatnia rzecz. Jest wiele superaśnych książek o historiach, gdzie dzieci się zgubiły i szczęśliwie odnalazły. Poproście rodziców, aby je Wam kupili i często czytali. Listę tytułów zamieszczamy poniżej filmu. To tyle. Nie gubcie się, jak zgubicie, nie szukajcie rodziców ani opiekunów. Możecie prosić o pomoc panią z dzieckiem lub panią w sklepie i koniecznie nauczcie się numeru do mamy lub taty. Pa, pa! Trzymajcie się!
Lajkujcie.